Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się w Irlandii i chciałbym Wam pokazać śliczny, malowniczy kościół. Akurat jesteśmy w takim fajnym miasteczku, jest ładna pogoda, więc jest chwila czasu. To jak się uda, podejdziemy bliżej i pokażę Wam ten kościółek z bliska. Widziałem go z drogi, więc warto zobaczyć. Idziemy. Oto on. Piękna trawka, zielona. Obok jeszcze jakiś budynek gospodarczy. Podejrzewam, że tam ludzie mieszkają. Murek. Taki ładny mech na nim rośnie. W ogóle roślinność w Irlandii strasznie bujna, jak w Anglii. Klimat irlandzki sprzyja temu, że roślinność rośnie, bo dużo opadów deszczu, dużo wilgoci. Raz na jakiś czas wychodzi słońce, tak jak dziś. I ten piękny kościół. To jest po prostu fenomenalny. Jest lekki wiaterek, ale idziemy. W ogóle w tych miejscowościach w Irlandii jest spokój, cisza, sielanka. Nie ma takiej gonitwy jak w Anglii. Mniejszy ruch.
Naprawdę jest pięknie. Kościół jest śliczny. W ogóle te irlandzkie numery rejestracyjne samochodów są także ciekawe. Jakby tak zapamiętać numer każdego auta, to jest wręcz niemożliwe, bo długi ciąg cyfr i liter, no to o różnych kombinacjach jest ciężki do zapamiętania. Zobaczcie, jak ładnie. To zieleń i słońce. Piękny kościół. Ciekawe, w jakim stylu jest budowane. Może tam jest plebania? Bardzo możliwe, że tam jest plebania. I tam sobie mieszka ksiądz. Tu jest pewnie wejście do zakrystii od tyłu. Bardzo ładne okiennice.
No śliczny kościółek. A tam u góry, na tym dachu jest jakaś barierka i wieżyczka. Możliwe, że tam jest wejście. Może tam jakiś taras jest. No super jest, po prostu jest super. Ciekawe, czy można do środka wejść. Tutaj na okiennicy mamy obrazki. Woda święcona. W środku w kościółku był remont. Panowie tam remontowali, więc nie chciałem wchodzić do środka, nie chciałem im przeszkadzać, bo było widać, że oni robią renowację, więc nie ma co wchodzić. Jak ludzie pracują, to trzeba dać im święty spokój. W ogóle zdjąłem czapkę, bo chciałem tam wejść, muszę założyć, bo tak trochę zimnawo. Mimo słońca trochę, trochę zimno jest. A tutaj mamy jakieś groby. To są zapewne groby osób. Ups, bym wszedł w wodę. Widać, że 1893, 1945.
A tutaj jaki mamy rok? Rozczytamy. Ktoś zmarł w 39. A tutaj? Co tutaj mamy? Też w 39. Tak jak wojna wybuchła. Tutaj się nie rozczytamy. Widać, że bardzo to stare. O Boże, tutaj zobaczcie. James Patrick Carey. Zobaczcie. Urodzony 65. Zmarł 82. No. A tutaj też coś mamy. Ciężko rozczytać, bo te literki takie bardzo stare. Kościółek śliczny. I tam z tyłu są jakieś groby. Boże, jak wejdę w wodę, to będę miał mokre nogi. No trudno. Bo sobie wyszedłem jak na lato. Się zrobiłem jak na lato. Ale zobaczcie tutaj. I tego tak troszkę jest. Tak w rzędzie one sobie idą. Thomas Farrell. No te są już chyba jeszcze starsze od tamtych. Thomas Farrell. Zobaczcie. W 1898 roku zmarł. A tutaj co mamy? Nie no, będę miał mokre nogi. No, trudno. O, tutaj można się ładnie rozczytać. No tutaj są jeszcze synowie, tu chyba cała rodzina jest. 1869, 1901. Bridget, Elizabeth, Mary, Patrick, Matthew, Thomas.
No to widać, że jakiś taki chyba grób rodzinny. A co my tutaj mamy ciekawego? Bardzo ładny krzyż. A co my tutaj mamy? Michael Simon, 1909. Zmarł w maju, 16 maja. A tutaj ku pamięci John Moore, 1901 zmarł. 40 lat. Tutaj też ładny krzyż, taki wysoki. Może to są ci, którzy tutaj rządzili tą parafią. Zmarł w 31 1931 roku. John Gilsenan, Annie Gilsenan, siostra Mary Gilsenan, cała rodzina. To są chyba całe rodziny. Tutaj mamy ku pamięci Mr. Carney Galanscher. Widać, że bardzo stary. Ale mają historię te groby. Dużą historię mają. Ten w ogóle jest ładny, ten krzyż. Bardzo ładnie wykonany. Z dużą starannością. Ale zobaczcie to drzewo. To jest dopiero wielkie. Ten pień. Potężne drzewo. Zobaczcie. Boże, to drzewo może być tak stare jak ten kościół. Jaki układ w ogóle kory. Niespotykany zupełnie.
U góry pełno budek dla ptaków. No wielkie to drzewo, normalnie jak z horrorów. Typowo. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze jeden grobik. W ogóle tu jest jakiś święty baranek. Święty baranek. Czy my się rozczytamy? Tysiąc... Co? Tysiąc... Tysiąc... Nie wiem, co to jest za cyfra. Tysiąc... To tak... 1897 chyba. I chyba najbardziej zapomniany taki biedulek sobie w rogu jest. No niestety ciężko cokolwiek rozczytać. I jeszcze jedna w ogóle leżąca z boku tablica. Widać, że lekko zniszczona, widać, że serce możliwe, że Jezusa albo Marii i ręce, ręka. Patrick Merlechan. No i tutaj 1900 rok. Zmarł w 1900. Strasznie stare groby z historią. No to drzewo jest imponujące. Imponujące. Ten pień. No trzy osoby nie dało rady, by chyba tego objąć. No nie ma szans. Zbyt, zbyt wielki ten pień. Potężny. Kościółek robi wrażenie. Wśród tej zieleni. No, wlazłem w kałużę. No to już pozamiatane. Będę miał nogi mokre. Fantastyczne. Tu jest pewnie jakaś spiżarka. No to już jest raczej w stylu nowoczesnym. <laughs> No ale tam chyba mieszka ksiądz, tak mi się wydaje. No strasznie mnie tam kusi, żeby tam wejść, ale tam są ludzie. Chociażby tak, żeby zerknąć. Parking. Jak widać dla kogo.
It's close? Close? Okay. This side? Okay. Thank you very much. Panowie pracują. Nie będziemy przeszkadzać. No coś tam było widać, tak? Dobrze, idziemy do autka. Wyjdziemy sobie może tą stroną. Tam jest jeszcze plac zabaw. Świetna zieleń, świetna. W ogóle te wszystkie drzewa, które tu są, widać, że są strasznie stare. Jakiekolwiek by tu nie było. Ktoś tutaj musi o to dbać w jakiś sposób. Zobaczcie, jaki pień. No, niespotykany. Dużo jest takich różnych właśnie starych budowli w tym stylu. Tak jak się jedzie, to jakby człowiek miał tak stawać, to by chyba czasu zabrakło, żeby tak wszystko zobaczyć. No dobrze. Trzymajcie się, kochani. Do następnego. Idę szybko do auta. O nie, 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 nie. Paweł, Paweł, zwolnij. Zwolnij, bo fotoradar. Zwolnij, Paweł. Tempo marszowe. Trzymajcie się, kochani. Subskrybujcie mój kanał, jak chcecie. Ciao.